Hej, witajcie, z tej strony Aneta, a oto poradnik, jak dzielić grę zakupioną z PlayStation Store na dwie osoby, tak aby obie mogły dany tytuł grać na swoich kontach oraz oczywiście zapłacić połowę ceny. Przede wszystkim na wstępie dodam, że bardzo ważne jest, aby to była zaufana dla Ciebie osoba, która nie ukradnie Ci konta. Konta będą przedstawione na obrazku. Czerwony pad to Twoje konto, niebieski pad to konto osoby, z którą chcesz się złożyć na grę. Załóżmy, że ta osoba ma na imię Janusz. Na samym początku kupujesz grę na swoim koncie. Dezaktywujesz swoje konto na Twojej konsoli. Trzeba wejść w ustawienia, następnie zarządzanie kontami, aktywuj jako podstawowe PS4 i tutaj dajemy dezaktywuj. Podajesz dane do konta Januszowi. Janusz zakłada nowe konto z Twoimi danymi na swojej konsoli. Przypisuje Twoje konto do jego konsoli poprzez aktywację. Trzeba wejść w ustawienia, zarządzanie kontami, aktywuj jako podstawowe PS4. Następnie pobiera zakupioną grę, logowuje się z Twojego konta i loguje na własne konto. Janusz może teraz grać zakupioną grę na wszystkich kontach swojej konsoli. Ty natomiast tę grę możesz grać na swojej konsoli tylko na koncie, na którym zakupiłeś grę. I to by było na tyle. Starałam się jak najlepiej to wytłumaczyć krok po kroku. Mam nadzieję, że poradnik będzie przydatny. Jeśli podoba Ci się ten film, to wiesz, co należy zrobić. Do usłyszenia. Cześć.